Dzień dobry, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej, w którym jest już gość, pan Radosław Fogiel, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa.
Wykazaliśmy maksimum dobrej woli, poszliśmy na duże kompromisy, ale dziś widać, o co chodzi. Skoro Komisja Europejska nie wypełnia swoich zobowiązań wobec Polski, to my nie mamy powodu wykonywać swoich zobowiązań wobec Unii Europejskiej. To są słowa wypowiedziane przez Jarosława Kaczyńskiego dla wywiadu tygodnika W sieci. To oznacza, że wchodzimy w kolejny etap konfliktu z Komisją Europejską?
Z naszego punktu widzenia to nie jest kwestia konfliktowa. Jeżeli będziemy twardo przestrzegać traktatów, jeżeli obie strony, i Komisja, i Polska, będą swoje zobowiązania wykonywać w sposób taki, w jaki one są zapisane w prawie. No niestety mamy do czynienia z sytuacją, w której kilkukrotnie albo były przekraczane kompetencje Komisji Europejskiej, albo były próby ingerowania w obszary, które są zastrzeżone do wyłącznej kompetencji państw członkowskich. Tak jak mówi w tym wywiadzie prezes Jarosław Kaczyński, myśmy wykazali naprawdę maksimum dobrej woli. Rozmawialiśmy, chociażby ta ustawa o Sądzie Najwyższym, bo gdybyśmy byli bardzo zasadniczy wówczas, moglibyśmy powiedzieć, organizacja wymiaru sprawiedliwości jest wyłączną domeną kraju członkowskiego, dziękuję, koniec, kropka. Wykazaliśmy elastyczność, wykazaliśmy dobrą wolę, też trochę po to, żeby móc powiedzieć sprawdzam. I dzisiaj widzimy, że no, tu nie chodzi o żadne obawy o praworządność, tylko raczej o zachwianie praworządnością w Polsce. Tu raczej chodzi o efekt polityczny, to znaczy o osłabienie wybranego w demokratycznych wyborach rządu.
Czyli żadnego kroku naprzód, naprzód wobec Komisji Europejskiej już nie będzie?
Stoimy na stanowisku, że powinniśmy realizować wyłącznie to, co jest zapisane w traktatach, bo mamy do czynienia z sytuacją, w której wobec Polski stosuje się ewidentne podwójne standardy.
A co w takim razie z Krajowym Planem Odbudowy? To jest temat, który się z tym nierozerwalnie wiąże. Czy Polska ma jakiś plan, żeby jednak te pieniądze do Polski popłynęły?
To jest bardzo dobry przykład tych podwójnych standardów, o których mówiłem przed chwilą. Chociażby ta podnoszona kwestia przez panią przewodniczącą von der Leyen, możliwości kwestionowania sędziów przez sędziów. Wcześniej jeszcze była mowa o mm, przywróceniu sędziów do orzekania. To też był bardzo ciekawy przyczynek do tego, w jaki sposób myśli Komisja Europejska, bo oczekiwano, to wobec polskiego rządu formułowano takie, takie oczekiwania, że taki a taki sędzia zostanie przywrócony do orzekania. No, tymczasem przecież to nie politycy o tym decydują i nie politycy o tym powinni decydować. Politycy mogą przyjąć ustawę, co miało miejsce, no ale to nie politycy zawieszają czy odwieszają sędziów. No to by było dopiero naruszenie tego trójpodziału władzy. To jedna kwestia, no, sędziowie są, zostali przywróceni, więc, więc temat znika. No, ale w ramach, w ramach odpowiednich procedur, w ramach samego środowiska sędziowego, sędziowskiego. Jeśli chodzi o tę drugą kwestię, to tutaj komisja, która zazwyczaj traktuje orzeczenia T S U E jak świętość wykutą w skale, my czasami mieliśmy inne opinie, zwłaszcza tam, gdzie T S U E zdecydowanie przekraczało swoje kompetencje i umocowania. Tym razem oczekuję, że umożliwimy no, tak naprawdę paraliż wymiaru sprawiedliwości przez to, że, że każdy sędzia będzie mógł zakwestionować yy, innego sędziego, jego prawo do orzekania, do bycia sędzią, podczas gdy po pierwsze polska konstytucja mówi jasno, że yy, prezydent powołuje sędziów, koniec, kropka, nie ma żadnych instancji odwoławczych, nie ma żadnych yy, apelacji, prezydent powołuje sędziów, a po drugie również Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ten, ten autorytet Komisji Europejskiej również w odpowiedzi na pytanie uznał, że okoliczności, jakie by one nie były, już nie chcę wchodzić w spory, bo oczywiście mamy tu do czynienia z całym stekiem kłamstw dotyczącym powoływania sędziów w Polsce, ale zostawmy to. Jakie by nie były okoliczności powołania sędziego, nawet w przypadku powołania przez Radę Państwa za P R L, one nie mają żadnego wpływu. Sędzia jest sędzią, kropka. I to nie jest y, moja opinia, to jest opinia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. A teraz y, Komisja Europejska oczekuje, że my będziemy y, działać w zupełnie odwrotnym kierunku. Wynegocjowaliśmy K P O, spełniliśmy te oczekiwania, na które się i te warunki, na które się z Komisją umówiliśmy. Jest, tak jak dla innych krajów, cała masa innych wskaźników, punktów do osiągnięcia, nazywanych z angielska kamieniami milowymi. One będą sukcesywnie w ramach realizacji zapisów K P O osiągane. Na przykład jeżeli jest mowa o modernizacji tylu to a tylu szpitali powiatowych, no to jak je zmodernizujemy, to ten kamień milowy zostanie zrealizowany. No i my oczekujemy, że Komisja Europejska po pierwsze dotrzyma słowa, a po drugie wykona to, co jest w jej obowiązkach, to znaczy będzie refinansować kolejne transze z Funduszu Odbudowy.
Oczekiwanie to jedno. Jedna strona mówi, stanowisko polskiego rządu, Prawa i Sprawiedliwości, jest stanowisko Komisji Europejskiej, która mówi jednak, że te warunki nie zostały spełnione. I czy to nie jest taka sytuacja, w której żadna strona nie zrobi już kroku w żadną stronę, by wyjść naprzeciw? I czy te pieniądze w Polsce rzeczywiście się znajdą?
No tylko tak jak mówiliśmy, my już naprzeciw wychodziliśmy. My już, my już nie mamy możliwości wyjść bardziej naprzeciw niż to, co zostało zrobione. I w związku z tym widzimy, że nie przyniosło to żadnego efektu. No, zobaczymy, jakie będą dalsze decyzje Komisji Europejskiej, zobaczymy, jakie będą losy K P O, zobaczymy, jakie będą losy tej pożyczki. No, dzisiaj jest za wcześnie, żeby o tym decydować.
A jak ta sytuacja wpływa obecnie na e, sytuację w Zjednoczonej Prawicy? Mam tutaj na myśli Solidarną Polskę, która teraz mówi, a nie mówiliśmy.
Myślę, że aż tak twardo z tej sprawy koledzy z Solidarnej Polski nie, nie stawiają. Tu zresztą wczoraj podkreślał jeden z kolegów ministrów z Solidarnej Polski w jednym z programów, że no tu przecież to nie chodzi o, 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 o PiS, o Solidarną Polskę, o, o tę partię czy o inną. No tu chodzi o pewne podstawowe zasady, którymi powinno kierować się suwerenne państwo. Tutaj nie ma między nami sporu, no, ani PiS, ani Solidarna.
Zbigniew Ziobro otwarcie mówi o konflikcie między jego obozem a obozem premiera Morawieckiego.
No ja nie chcę wchodzić w jakieś personalne konflikty, to, to jest absolutnie nie moją rolą jako rzecznika Prawa i Sprawiedliwości. Ja mogę powiedzieć, że w kwestiach zasadniczych, w kwestiach roli Polski, ale nie tylko Polski, każdego kraju członkowskiego Unii Europejskiej, no, nie ma między nami zasadniczych różnic w Zjednoczonej Prawicy.
A co, czy są już w takim razie jakieś przymiarki do list wyborczych? Bo mamy taki okres prekampanijny. Co prawda do wyborów jeszcze trochę czasu zostało, ale o, tych, o tym, że partie, że Prawo i Sprawiedliwość takie przymiarki już robi, w kuluarach można usłyszeć.
Pani redaktor, jest jeszcze dużo za wcześnie, żeby o tym mówić. Oczywiście no, wiele osób ma jakieś wyobrażenia tych, tych list, ale nawet niedawno pan prezes Kaczyński mówił o tym, że sprawa jest absolutnie otwarta. Dzisiaj skupiamy się, czy dzisiaj, dzisiaj rzeczywiście jest pewien przestój w polityce, chociaż nie taki, do jakiego nas przyzwyczaiły poprzednie lata.
Od września wracamy na trasę, skupiamy się na tym objeździe Polski, na spotkaniach z Polakami. Przed nami jeszcze dużo pracy w parlamencie i o listach, najpierw władze okręgowe, później kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości będą decydować za, za jakiś czas. Dzisiaj każdy z nas, posłów i nie posłów, którzy również aspirują do znalezienia się na listach, ma swoją pracę do wykonania i na tym się skupiamy.
Jaka jest strategia, jaka będzie strategia PiSu przed tymi ważnymi, jak wszyscy mówią, wyborami?
Zasadnicza strategia to zwyciężyć. To <laughs> jest podstawowa sprawa. No oczywiście będziemy bardzo szczerze rozmawiać z Polakami, z naszymi wyborcami na tej zasadzie, na jakiej robi to prezes Kaczyński w czasie swoich spotkań. Chcemy przebić się przez tę mgłę dezinformacji, którą często, którą często tworzy opozycja, sprzyjające jej media. Mowa jest o jakichś półprawdach, nieprawdach, wydumanych kompletnie historiach, więc a fakty i liczby mówią same za siebie. I też niczego nie pudrujemy w sytuacjach, czy, czy w tych aspektach, w których rzeczywiście jest jeszcze sporo do zrobienia, czy tam, gdzie nie osiągnęliśmy takich efektów, jakie, na jakie liczyliśmy. Też o tym szczerze mówimy, bo my potrafimy się przyznać do błędów, potrafimy własne niedociągnięcia zauważyć, ale równocześnie nie pozwolimy, żeby zakłamywano naprawdę ogromne postępy, które zostały dokonane w wielu dziedzinach. No jeżeli spojrzymy na chociażby zahamowanie okradania budżetu państwa i wzrost dochodów budżetu państwa przy cały czas konsekwentnym obniżaniu podatków, przypomnijmy. Jeżeli spojrzymy na e, może ochronę miejsc pracy w, w czasie covidowego lockdownu, jeśli spojrzymy na wydatki na, na programy społeczne, no już nie wspominając o sztandarowym programie pięćset plus, jeżeli zobaczymy, w jaki sposób dbamy o polskie bezpieczeństwo, w jaki sposób modernizujemy armię, jakie środki są przeznaczane na obronność, jak wzrosły wydatki na służbę zdrowia. Naprawdę w zdecydowanej większości pól, którymi, za które odpowiada państwo, mamy znaczący postęp.
Kontynuacja reformy wymiaru sprawiedliwości będzie jednym z punktów kampanii, która nadejdzie.
Oczywiście, bo to jest praca, która, która jest pracą tytaniczną. Mam nadzieję, że nie syzyfową, że tutaj pewne niemożności zostaną przełamane, no tylko też musimy sobie jasno mówić, jak, jak jest. Jedna sprawa to kwestie systemowe, organizacyjne, za które odpowiada minister sprawiedliwości, parlament w ramach tworzenia ustaw, ale mamy też przypadki bardzo niedobre, jak chociażby ostatni wyrok w sprawie skandalicznych słów pana Frasyniuka. No, ktoś, kto obraża polskiego żołnierza, ktoś, kto obraża polskiego funkcjonariusza, który z narażeniem zdrowia i życia broni polskiej granicy, no, nie powinien być traktowany ulgowo. Ale mieli, to nie jest jedyny przypadek. Mieliśmy wcześniej sytuację znanej piosenkarki, która prowadziła samochód pod wpływem alkoholu. No, gdyby, gdyby, gdyby to był ktokolwiek inny, nie osoba znana publicznie, no myślę, że ten wyrok byłby znacznie, znacznie bardziej srogi. No tutaj usłyszeliśmy, że z uwagi na dorobek artystyczny należy potraktować kogoś tak, a nie inaczej. No i to jest pewnego rodzaju choroba, która trapi polski wymiar sprawiedliwości, ale ona wynika z wewnątrz niestety. No jeżeli samo środowisko sędziowskie nie powie dość takiemu nieformalnemu immunitetowi, którym objęta jest pewna niewielka część Polaków, no to będziemy mieli zawsze problemy w, z wymiarem sprawiedliwości.
A z czego wynika, że ta reforma jeszcze dziś nie została do końca przeprowadzona? Prezes, prezes Jarosław Kaczyński mówi o tym, że to kwestia wet prezydenckich.
Tutaj na przestrzeni lat mieliśmy kilka, e, kilka powodów, dla których to musi tak potrwać. Rzeczywiście decyzje pana prezydenta z dwa tysiące siedemnastego roku miały pewien wpływ. Objętość i skomplikowanie materii również nie jest bez znaczenia. My też mówiliśmy, że reforma sądownictwa no, będzie prowadzona etapami. Tak się dzieje.
Polska dzisiaj dzieli się na dwie części. Jedna z nich to ta, która wieczorem pierwszego sierpnia śpiewała na placu Piłsudskiego powstańcze piosenki, druga urządza prowokacje. Coraz bardziej to wszystko przypomina rok osiemdziesiąty dziewiąty. To są także słowa Jarosława Kaczyńskiego z tego samego wywiadu dla tygodnika Sieci. Czy uważa pan, że budowanie przed wyborami, w prekampanii tak naprawdę narracji na bazie antagonizmów to jest dobry pomysł w kontekście trudnej sytuacji gospodarczej, drożyzny, inflacji?
Nie zgodzę się z tym, że mamy do czynienia z budowaniem. No to jest niestety, mówię to z bólem, opis rzeczywistości. Dziś w drodze do Państwa na Twitterze widziałem, ktoś przypomniał nagranie prominentnej posłanki Platformy Obywatelskiej, której bronił sam Donald Tusk, pani Jachiry, która kilka lat temu na YouTubie naigrawała się z pamięci poległych bohaterów, parodiowała apel poległych, wyśmiewając go, bredząc coś o filmach, o zombie, o Walking Dead. No to jest dzisiaj jedna ze sztandarowych, czy tego chcemy, czy nie, postaci Platformy Obywatelskiej. To, to nie jest tworzenie podziału. Taka formacja polityczna istnieje w Polsce, która ma takie podejście do spraw zasadniczych. No to Platforma Obywatelska protestowała, kiedy wprowadzaliśmy stan nadzwyczajny przy granicy z Białorusią, kiedy była atakowana przez Łukaszenkę. No to Platforma Obywatelska ciągle ma zastrzeżenia, jeśli chodzi o modernizację polskiej armii. No to kilka dni temu Donald Tusk oburzał się, że polski rząd podjął decyzję w sprawie tych redukcji zużycia gazu. Podjął decyzję, które, która na pierwszym planie stawia bezpieczeństwo polskich obywateli, a nie bezpieczeństwo obywateli niemieckich.
A zgadza się pan ze stwierdzeniem, że dziś Prawo i Sprawiedliwość jest w najtrudniejszym punkcie od momentu wygranych wyborów w dwa tysiące piętnastym roku i uzyskania samodzielnej większości?
Nie wiem, czy dziś na pewno mamy do czynienia z bardzo trudnymi czasami. I rzeczywiście, tak jak wielokrotnie powtarzamy, bardzo dobrze, że w tych trudnych czasach mamy dobry rząd, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby dzisiaj przy tych wszystkich wyzwaniach, najpierw COVID, później wojna na Ukrainie, kwestie gospodarcze z tym związane, żeby rządziła jakaś inna ekipa. No, czy, czy, czy pani redaktor naprawdę, czy nasi widzowie woleliby, żeby za bezpieczeństwo granicy i za budowę muru odpowiadał minister Mariusz Kamiński, czy była minister Platformy pani Teresa Piotrowska, której e, samoloty bezzałogowe myliły się z samolotami bez głowy? Czy wolimy, żeby za bezpieczeństwo Polski, za modernizację polskiej armii odpowiadał premier Mariusz Błaszczak, który kupuje czołgi, który kupuje rakiety HIMARS, który zapewnia patrioty i całą masę innego sprzętu, czy żeby za polskie bezpieczeństwo odpowiadał pan poseł Siemoniak, który jedyne co, czy dobrze, bo zaraz zostanę złapany za słówko, który zasłynął tym, że kupował do Ministerstwa Obrony Narodowej tablicę Mendelejewa i toczył nierówne boje z pulpitem w czasie konferencji. No tu jak zestawimy, zestawimy ekipy rządowe, no, przewaga Prawa i Sprawiedliwości, mówię to nie, bez pychy, bez, bez jakiego, jakiegokolwiek zadufania w sobie, no po prostu widać, kto realnie podchodzi do, do poważnych spraw, a kto zajmował się manipulacją P R-ową, ściemą i w ten sposób starał się swoje rządzenie przedłużyć.
Powiedział pan, że celem oczywiście wygrane wybory, a co jeżeli wygrają państwo wybory, ale nie uda się utworzyć samodzielnej większości? Jakie scenariusze są brane wtedy pod uwagę? Koalicja z kim?
Powiem tak, jedno wyzwanie naraz. Najpierw przed nami są wybory, zakładamy powtórkę z dwóch poprzednich, czyli samodzielną większość. Liczymy, że Polacy, kiedy staną przed tym wyborem, czy chcą, żeby rządziły, rządził nim, nimi konglomerat nie do końca kompetentnych, a na pewno wybitnie pokłóconych polityków, czy chcą kontynuacji tych stabilnych rządów ludzi, którzy oczywiście nie są idealni, bo nie jesteśmy aniołami, nikt nie jest idealny, ale którzy przede wszystkim potrafią przyznać się do błędów i którym o coś chodzi, którym chodzi o Polskę, o polskie bezpieczeństwo i o polskich obywateli. Myślę, że, że ten, ten wybór wówczas przy urnie wyborczej będzie jasny.
Ale dziś patrząc na scenę, na scenę polityczną w Polsce i biorąc pod uwagę różne scenariusze, patrząc na partie, które biorą w tym życiu politycznym udział, do której z tych partii jest Prawu i Sprawiedliwości najbliżej, tak żeby ta zdolność koalicyjna wystąpiła?
No oczywiście współpracujemy ze środowiskiem Pawła Kukiza już nie od dziś. To jest, to jest całkiem owocna współpraca, sądząc po jej efektach chociażby legislacyjnych, jak, jak dotąd. No, nie wiemy, w jaki sposób będzie wyglądał przyszły parlament. Poza tym, tak jak mówię, no, jakiekolwiek, jakiekolwiek dzisiaj przewidywania czy rozważania na ten temat są przedwczesne. My jesteśmy wyposażeni w solidne argumenty i wiarę we własne siły. I wierzymy, że jesteśmy w stanie te wybory wygrać.
Dyplomatycznie powiedział pan Radosław Fogiel, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie, miłego dnia.
Dziękuję także Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia Polskiej Agencji Prasowej jutro o tej samej porze.